Cześć wszystkim. Miał być dzisiaj filmik z Audi, ale niestety będzie dalej z tego padła, ponieważ wczoraj Preluda w trasie wydmuchała mi uszczelkę pod kolektorem ssącym. Wiadomo, nie jest to zbyt trudna rzecz do zrobienia, ale już wam pokazuję. Na drodze stoi pura, dolot, listwa paliwowa, no i sam sobie kolektor, wiadomo, nie? No, nie jest źle. Szok. Dobra, teraz chciałbym usunąć reszt, resztki uszczelki. Jest tutaj przy kanale wodnym trochę. Oczyścić powierzchnię i będziemy wrzucać nową. Ale syf. Mamy ostatki. Chyba jest wszystko. Czyszczę i zakładamy. Ok, wleciała nowa uszczelka. Tam to jest w częściach, tak jak widzieliście. Dociągniemy dynamometrycznym, a potem składanie tego spaghetti. Mamy, mamy zamontowaną uszczelkę i mamy też Jakuba, który przyjechał.
Cześć.
Yy, dobra, zaczynamy składanie od listwy zasilającej.
Do czego jest ten kabel?
To najpierw wepnij to wszystko.
Rurę gdzie masz?
Jaką rurę?
Dolot. Zimny.
Eee, w aucie.
Żaba. Bas.
Niezły dolot, brachu. Naprawdę oddychasz takim? Dobra, to wpiąłeś? Tak. No co ty robisz?
No spierdalaj to.
To, tylko to? A nie to...
No ty.
Dobra, o czymś...
Nie ściągaj tego, jakbyś miał to jeszcze raz rozbierać.
O czymś zapomnieliśmy. To zapięta, to zapięte, to zapięte. I są podłączone wszystkie, tak?
Tak.
Tak. To E G R też. Tam z prawej strony czegoś nie skipnąłem?
Nie wiem. A to co jest?
No to jest E W A P, ale nie wiem, gdzie on powinien wisieć.
On, on tak...
A, tu nie wpięte jest. To chyba wszystko.
Woda.
Dobra, yy, polimy. Ciekawe, czy zadziała.
Polimy. Co jest?
Pucha alarmu, najprawdopodobniej odcięło się paliwo i po przekręceniu znowu wszystko jest w porządku.
Nie no.
Co jest w porządku? Chyba jest w porządku.
Nie, le, nie leje się, nie?
Nie leje się, ale zobaczymy, aż osiągnie temperaturkę. Kuba dzisiaj oprócz yy, modyfikacji takiej jak rozpórka i oprócz wymienienia uszczelki robimy remont silnika. Yy, nie bez powodu silnik został już zmontowany, ponieważ to jest remont silnika.
Chyba się. Honda. Ale to wchodzi.
Kuloodporna, silikonowa. Widzowie, zainwestowaliśmy w gimbala. Będzie szczyt kinematografii. Działa wszystko już. Puu. No dzisiaj będzie koniec. Wszystko działa.
Malujemy to bezbarwną farbą jeszcze?
Nie, no co ty, stary. Bez przesady. Jeszcze pokrywę zaworów. Ale, <laughs> ale nie będzie odtłuszczania, bez odtłuszczania. Bez przesady. Na tym kończymy dzisiaj. Yy, Hondka umyta po jeździe testowej. Nie grzeje się, trzyma temperaturkę. I tutaj jeszcze <laughs> pokrywka po zamontowaniu. Wszystko w innym kolorze.